Drogi Baranku, dzisiaj mamy bardzo nietypową pełnię, która się rozpoczęła chwilkę przed godziną 10, podczas której mamy też zaćmienie księżyca, które będzie trwało najdłużej od kilkuset lat, więc jest jakaś taka ciężkawa energia przy tej pełni. Możemy się czuć zmęczeni, zniechęceni, kłótliwi, wyczerpani. I ta energia może nam towarzyszyć przez kilka nawet najbliższych dni. I mam dla Ciebie kartę dziesiątki buław. Widzimy na tej karcie człowieka, chłopa takiego pańszczyźnianego, który otrzymuje bardzo małą zapłatę za bardzo ciężką pracę, która go czeka. Przeniesienie aż 10 takich wielkich, wyższych niż on sam belek, prawdopodobnie cholernie ciężkich. No i co to może dla Ciebie oznaczać? Niektóre z baranków mogą się czuć właśnie niedocenione w którymś z obszarów Waszego życia, na przykład w pracy. No i co z tym możemy zrobić? No w pełni możemy się tym zamartwiać, ale możemy również próbować regenerować siłę, żeby po pełni dopiero podjąć jakieś decyzje, na przykład o zmianie pracy, czy też poszukanie jakichś innych źródeł radości w swoim życiu, bo można traktować pracę jako pasję. A znam też osoby, które po prostu do tej pracy chodzą, żeby dostać pieniądze. I nawet tej pracy za bardzo nie lubią, ale traktują to po prostu jako taki coś jak mycie zębów. Też niektórzy nie lubią. Natomiast nie ma co oceniać, bo każdy ma swoje podejście i swoją filozofię życia. Na pewno warto, żebyś zadbał teraz o wypoczynek, bo tu widać jakieś duże zmęczenie w tej karcie. I też takie zniechęcenie, też w głowie, i w ciele, i w głowie, we wszystkich aspektach. Przesilenie po prostu. Drogi baranki, spokojnej, pełnej wypoczynku, pełni. Pozdrawiam.